Globalne cła Trumpa. 2 kwietnia 2025 roku rynek zareagował jak człowiek, który zobaczył pożar w kuchni. W 2 dni S&P 500, czyli 500 największych amerykańskich spółek, spadło o prawie 10%. To największy taki spadek od 2020 roku. Hasło drugie: Nvidia 4 biliony dolarów. 9 lipca 2025 roku Nvidia zostaje pierwszą w historii spółką z kapitalizacją w wysokości 4 bilionów dolarów. 4 biliony dolarów to prawie 4 więcej niż PKB Polski. Trzeci podpunkt jest bardzo ważny. Spadające stopy procentowe. To nie jedno wydarzenie, ale szereg niezwykle ważnych. Dlaczego? Po długim czasie zacieśniania pasa przez bank centralny stopy procentowe zaczęły spadać globalnie i szczególnie w Polsce. Efektem tego był tańszy pieniądz. Na przykład wnioski o kredyt rok do roku wzrosły o prawie 40%. To jak zdjęcie nogi z hamulca. Gospodarka zaczyna znowu się toczyć. Spadające stopy poprawiają nastroje, podbijają ceny aktywów, akcji, inwestycji, nieruchomości. To spowodowało historyczne noty na polskiej giełdzie. Efekt WIG w ciągu roku urósł o 45%. To jak długo ignorowana drużyna, która wchodzi do Ligi Mistrzów. Zapraszam Cię do obserwacji mojego profilu.